ósmego września święta Józefina Vannini, tysiąc osiemset pięćdziesiąty dziewiąty do tysiąc dziewięćset jedenasty Włochy. Dobre zdrowie. Umiłowany, życzę Ci wszelkiej pomyślności i zdrowia, podobnie jak zaznaje pomyślności moja dusza. trzy J, drugi rozdział. Dzieciństwo Józefiny było samotne i trudne. Ona często chorowała. Kiedy była mała, straciła oboje rodziców i dorastała w sierocińcu. Może właśnie z tego powodu zawsze chciała zajmować się chorymi i opuszczonymi. Założyła zakon, który czerpał swoją inspirację z Kamila de Lellis. osiemnastego lipca, świętego, który troszczył się o ludzi chorych. Od kiedy Józefina przekonała się, co to znaczy chorować, stała się doskonałą opiekunką ludzi chorych. Przez ciężką pracę, modlitwę i przy pomocy specjalistycznej wiedzy starała się przywrócić chorym dobre zdrowie, nawet kiedy jej zadanie wydawało się niemożliwe. Spełniała nadzieję świętego Kamila, że chorzy będą mieć tak czułą opiekę jak dzieci, którymi w chorobie zajmują się kochające je matki. Panie Jezu, Ty zainspirowałeś świętą Józefinę do zajęcia się chorymi. Zainspiruj i mnie do takiej misji. Tak jak towarzysze sług chorych świętego Kamila i święta Józefina nosiła na swej szacie czerwony krzyż. Święta Józefina Vannini, ósmego września, Włochy.